Yesterday, there was sun and there was rain, beauty in the mundane. And as the light startled our eyes, we let go of disguise. And now there's something in the air and a sparkly shimmer on our skin, restoring everything within. Oh, dreamy, breezy, we go.
Dojechaliśmy na przystanek numer jeden. Tutaj też jest oaza spokoju. Później najwyżej pójdziemy na pa pod park, pod kościół, do parku pod kościół, bo tak powinnam powiedzieć. I tam wam pokażę, jak wygląda tatarski park krajobrazowy. A tutaj też pięknie ptaki ćwierkają, więc oaza spokoju na Tatarach też jest. Dobra, lecę, bo już pisała, gdzie ja jestem, gdzie tam wlazłam. Muszę wam to powiedzieć. Julcia oczywiście ma z tego bekę. Jak miałam pięć lat, to do tej studzienki kanalizacyjnej, pamiętam jak dziś, wpadł mi pierścionek z zielonym oczkiem był. Ciekawa jestem, czy już przerobił się na jakieś tworzywo sztuczne. No oczywiście, że już go tam nie ma, ale do tej pory pamiętam właśnie, że mi tam wpadł i zielone oczko miał na bank. Jajka dostarczone, a teraz będzie shopping z nastolatkami. Nie wiem, czy ja to przeżyję, zwłaszcza jak muszę znaleźć jakąś taką wyjściową kreację, to różnie to może być, bo teraz są różne gusta, nastolatki mają inne gusta, a my, takie już starsze osoby, mamy inne gusta i trzeba to jakoś tutaj teraz pogodzić i tak mniej więcej wypośrodkować. Moje dzieciaczki nie miały ochoty na wizytę w parku. Ich takie miejsca za bardzo nie interesują, stwierdziły, że mają za dużo drzew u siebie na wsi i wolą iść do centrum handlowego, także idziecie razem z nami. A tak w ogóle to witam się z Wami serdecznie w kolejnym filmiku, w kolejnym dniu. U nas dzisiaj piękna, słoneczna pogoda, bo raczej ten filmik będzie z dnia dzisiejszego podzielony na pół, żeby nie był bardzo, bardzo długi, bo czuję, że w tej galerii to spędzę bardzo dużo czasu, także wchodzimy do Felicity, nie wiem, czy tutaj coś znajdziemy, ewentualnie pojedziemy gdzieś indziej.
First time I ever saw you, I fell in love when you entered the room. And when the light hit your face, we were just kids, but I knew right away that I will be with you until I stop breathing. I will keep loving you as long as my heart's beating. Oh, hold me close, promise you won't let go. I'm nothing without you. I don't know what I would do without you. You are the one I choose. I wanna grow old with you. I'm nothing without you. I don't know what I would do without you. Even though years have gone by, I'm still in love with the way that you smile. And when I look in your eyes, I know that I will be with you the rest of my life. I will be with you until I stop breathing. I will keep loving you as long as my heart's beating. Oh, hold me close, promise you won't let go. I'm nothing without you. I don't know what I would do without you. You are the one I choose. I wanna grow old with you. I'm nothing without you. I don't know what I would do without you. Do without you. Do without you. You, you. Do without you. You, you. Do without you. You, you. Do without you. Do without you. We're like kids in a ballroom who's dancing all night with our stomachs full of butterflies. First time I saw your face, I fell in love. Oh, I can't believe you are mine. I'll never let you down. I'll never let you down. Oh, hold me close. Promise you won't let go.
Co jest? Co? Bluzka. Jezu, pierwszy sklep dziennie.
Ładna bluzka. Z tigerem. siedemdziesiąt złotych. No ale fajna jest to.
O, tu ma tygryska z tyłu.
Pokaż tego tygryska. O, fajna, no. Z tygryskiem, fajna.
Do without you, do without you, do without. Can we work it out?
I te oczy, czy te oczy mogą kłamać? Chyba nie.
Take a lot, 'cause we've been through hell.
I z tyłu papuśki ma.
Without you, I've tried and I failed.
Bardziej ładne.
So can we work it out?
Nie, bo to nie, bo tu nawet biustu ty nie masz.
What are you, what are you
No. Nie, bo to dla cioci Kloci. Jaki to rozmiar jest? X S.
Nie podoba mi się.
Nie podoba ci się w ogóle?
Still I try to connect with you through your eyes, your eyes.
Ta mina mówi wszystko.
What is on your mind? I think it's time to speak. I have crossed the line, but no, not just me. I'm feeling something that goes beyond us, us, us. Can we work it out? Only time will tell.
Nie było eseczki?
It's gonna take a lot, 'cause we've been through hell. I can't be without you.
Nie było eseczki na pewno?
I've tried and I failed.
Nie, nie było.
So can we work it out?
A tutaj na wieszaku nie było eseczki?
Yeah. Only time will tell. I still want all of you and I know all your colors. And I guess 'cause of that I can think of no others. Yeah, I need you to breathe. Without you I'm lost. I'm lost, yeah. What is on your mind? I think it's time to speak. I have crossed the line, but no, not just me.
Nie podoba ci się? Nie?
I'm feeling
Uśmiech proszę, od ucha do ucha. I proszę się odsunąć. I stanąć przodem.
Can we work it out? Only time No może.
Chcesz to zmierzyć? Tak, no to idziesz? No to chodź.
I can't be
O, noga.
Dobra, daj Daj te rzeczy na kolejkę. Only time will tell. Only time will tell.
No to na bierzmowanie byłaby ładna.
Tell.
No a druga to jest taka bardzo dopasowana, to nie wiem. Ale i tak cię nie widać. Cała czar, cała w czerni. To która lepsza? Ta? No też mi się tak wydaje. Jak ci się podoba? I co, poszłabyś takiej na komunię? Co? Nie, ci się to nie podoba, tak? Nie ma już mniejszych. No to,
Wziął
no
bluzki albo płatki, wielkie do kuchni.
to przecież tutaj można topik podłożyć. Tylko że to też taka szmateczka, nie? Jak tam dzieciaczki? Zakupy udane? Zadowoleni? Antoni zadowolony?
Nie.
A czemu?
Nie!
Niezadowolony?
Jestem!
A jesteś zadowolony. Także zakupy myślę, że udane. W domciu wam pokażemy, co kupiliśmy. A teraz już jedziemy. Kierunek dom. Znudziło mi się chodzić. Zrobiłam mierzymy w Zarze, ale to też zobaczycie. Nie wiem, co mi w ogóle z tego wyszło, bo ludzi co niemiara. Każda jedna przymierzalnia w, w Zarze zajęta, także bardzo, bardzo dużo ludzi. Ale piękne słoneczko świeci i jest dość cieplutko i jak zwykle musimy szukać samochodu. Melduję powrót do domu. Zrobiłam sobie cieplutką herbatkę, białą herbatkę, bo powiem Wam, że chyba od tej klimatyzacji w samochodzie oczywiście zrobiło mi się chłodno, bo już po drodze nie stawałam, nie e, nakładałam tego sweterka, w którym, to znaczy miałam pojechać, ale finalnie w nim nie wyszłam z domu. Tyle co Wam się pokazałam i włożyłam go do samochodu na tylne siedzenie, żeby tak w razie W go mieć. Ale później wieczorkiem to zrobiło się chłodno. Teraz nawet tutaj pierwsze co zrobiłam, to przyszłam do domu, zamknęłam okno w kuchni, bo wietrzyło się cały dzień. Ale wiadomo, że wywietrzyć dom też należy. Po drodze był, byliśmy jeszcze w Lidlu, bo Julcia chce zrobić ciastko. Chce zrobić ciastko Kinder Country i brakowało jej białej czekolady, ciemnej czekolady mlecznej i tych płatków Kangus. I kupiłam również pieczywo, bo jesteśmy, można powiedzieć, bez pieczywa i trzeba było tutaj na weekend uzbroić się w pieczywo. To znaczy mogłabym sobie sama upiec, ale no nie jestem pewna, czy będzie mi się chciało jutro na przykład piec, bo jutro jedziemy na defiladę do Chełma i kupiłam sobie ciabatę. Po drodze, to znaczy nawet w sklepie przy półce wymyśliłam, co będę jadła na kolacyjkę, więc zaraz Wam tutaj to pokażę.
To, co kupiliśmy w Lublinie, chyba pokażę Wam jutro przy dobrym dziennym świetle. No bo teraz to wiadomo, ja muszę się po pierwsze to najeść, bo tak jak wyszłam o śniadaniu, to później nic nie jadłam. Co prawda moja siostra miała obiad, bo powiedziała, że ma obiad i może mnie poczęstować, ale ja stwierdziłam, że ja nie chcę obiadu. Wypiłam u niej tylko kawusię, zjadłam jednego cukierka, dzieciaki zjadły obiad i muszę Wam powiedzieć, że bardzo dobry miała sos, taki sos ze schabu, to znaczy schab pewnie obsmażony, bo my zasadniczo to właśnie obsmażamy najpierw mięso, a później dodała pieczar, pieczarek sobie nie kupiłam, a chciałam jutro zrobić ten obiad, widzicie, a o całą drogę myślałam o tym, o tym obiedzie wczoraj Doroty. I dałam jej przyprawę, z której korzysta. Ona te przyprawy kupuje w Leclercu. U nas Leclerca nie ma, w Zamościu jest, no ale wiadomo, że trzydzieści kilometrów do, do sklepu, nawet można powiedzieć, że około trzydziestu pięciu czterdziestu, no to mi się tutaj nie chce robić, żeby specjalnie jechać po przyprawę do sklepu. Bardzo dobry był, z płatkami sezamu i to są te przyprawy, matko kochana, nie dość, że nogi mam podrapane, to jeszcze będę tutaj podrapana, Boże, ja nie wiem. Nie wiem, jak ja pójdę, mówię wam, nie wiem. Dobra, kotenieńka, idź sobie. A kotenieńka ma na imię Lili, bo dzisiaj jedna z was pytała się właśnie, Ewa. Ewa pytała się właśnie, jak ma na imię, więc no ma na imię Lili, ale ja i tak do niej mówię albo kotyłka, albo kotynieńka. Więc no, to są takie imiona mojej dziewczyny, która tutaj tyłek sandoli, bo chyba mnie nie było cały, to znaczy pół dnia, bo wyjechały, wyjechaliśmy, będzie mi się teraz mieszało, żeby tutaj poprawnie odmieniać, nie? Bo przecież jak z Julcią jeździmy, no to pojechałyśmy, a że byłyśmy z Antośkiem, no to jest pojechaliśmy. Więc pojechaliśmy, była chyba jedenasta i gdzieś chyba koło wpół do pierwszej byłam u Doroty. Już do tego parku, co wam powiedziałam, że zabiorę was do parku, to nie poszliśmy. Kotenieńka, proszę cię, idź sobie. Nie poszliśmy do tego parku, bo dzieciaki nie miały ochoty na park. Zresztą tam nic nie ma. Tam są tylko alejki, drzewa. Chyba nawet nie ma jakiegoś placu zabaw. A moje dzieciaki to i tak nie zawsze chcą na ten plac zabaw. Dobra, ale to już nieważne. Więc u Doroty to tak, wypiłam kawę, zjadłam cukierka. Dzieciaki zjadły obiad, poszalały z mojej siostry dzieciakami.
I wyruszyłyśmy, wyszło, <laughs> wyruszyliśmy chyba o czternastej od niej, więc no tak można powiedzieć, przed trzecią dopiero na sklepach byliśmy, więc no troszeczkę się zeszło, a ja planowałam na siedemnastą wrócić do domu, bo chciałam dzisiaj jeszcze zrobić sernik gotowany. Nie wiem, czy dzisiaj będę jeszcze robić, chociaż wy wiecie, że jak ja coś sobie postanowię, to może i tak będzie, że zrobię, a jak nie, to jutro wstanę z samego rana, jutro zrobię, bo mm, na, na dziewiątą trzydzieści musimy być w Chełmie, bo jest defilada i Mateusz bierze w niej udział. Więc takie, takie jutro plany na dzień jutrzejszy mamy. A co dalej, to nie wiem. Muszę sobie zrobić pazury, bo połamałam te swoje już. Koszmarnie to wygląda, coraz gorzej, więc trzeba by było też usiąść, ale jutro jest święto, więc nie wiem, czy będzie mi się chciało. Ale to już nieważne, bo dziesięć tematów rozłożyłam i w sumie nie wiem, o którym mam teraz mam Wam mówić. I był to schab obsmażony, później był uduszony, do tego dodałam podsmażone pieczarki i ja nie kupiłam tych pieczarek, a miałam sobie jutro odtworzyć ten obiad. I do tego dodała właśnie tą przyprawę i to jest przyprawa do kotletów schabowych, z, do wieprzowiny ogólnie, do smażenia, pieczenia i grillowania. I mamy tutaj właśnie sezam, bo to od razu mnie zadziwiło, jak zobaczyłam w tym sosie nasionka sezamu. Od razu się zapytała, czy mają uczulenie, więc od razu jej powiedziałam, że nie mają uczulenia. I tutaj oprócz tego sezamu to mamy sól, paprykę słodką, nasiona sezamu, czosnek, cebulę, pieprz czarny, natkę pietruszki. I nic więcej, żadnych glutaminianów sodu, żadnych tutaj dodatkowych jakichś uzdatniaczy, polepszaczy. I my właśnie takie najlepiej przyprawy robimy, gdzie nic nie ma. Dobra, więc to Wam pokazałam. Resztę zakupów Wam pokażę. To w ogóle to chciałam Wam polecić, przede wszystkim polecić, bo nie wiem, czy znacie. Twój smak. Jak gdzieś kiedyś trafię, to na pewno sobie kupię. A teraz będę sobie robić papu. I na to papu będzie ciabata z pomidorkami, ze szczypiorkiem, z czosnkiem. Nie mam buraty, bo ja buraty nie lubię. Będę miała mozzarellę. Także do roboty. Reszta opowieści, opowieści <laughs> będzie troszeczkę później, bo naprawdę jestem głodna, a jeszcze chcę przesłuchać filmik na jutro. A jest już późna pora, bo dwudziesta trzydzieści. Ale żeśmy miło bardzo spędzili popołudnie z dzieciaczkami moimi. Mam tutaj pokrojoną garść pomidorków koktajlowych plus jednego takiego, który już nadawał się tylko i wyłącznie do przetworzenia. Do tego dodaję trochę soli, tak do smaku, kot.
Suszona bazylia, też tak do smaku. Bardzo polubiłam ten pieprz młotkowany, który zakupiłam ostatnio w Lidlu i jest to pieprz młotkowany z kolendrą. Co prawda ma takie dość duże te swoje ziarnka, ale jest bardzo dobry. Więc jeżeli chodzi o przyprawy, to jest to wszystko. Do tego dodaję dwa ząbki czosnku. Czosnek sobie przeciskam przez praskę. Jak nie lubicie takiej dużej ilości, to dajcie sobie mniej. Zresztą to jest przepis taki, wiecie, robiony na oko. Składników ilościowych jako takich to nie ma. To, co lubicie, to dacie. A ja Wam tylko po prostu podsuwam inspirację na kolację, na szybko, jak jesteście mega głodni. Do tego dla koloru dodaję też trochę szczypioreczku pokrojonego z ogródeczka, trochę oliwy z oliwek, bo zaraz to idzie wszystko na patelnię. I mieszam. Coś sobie przypomniałam, ale to za chwilę Wam powiem, bo później to mi wyleci z głowy i zaraz Wam nie powiem. I pomidorki gotowe. Teraz patelnia i będę podsmażać. Ciabatę kroję na pół. Na to oliwa z oliwek. I tutaj mam suszone pomidory w płatkach. Także odrobinę płatków suszonych pomidorów. Najlepiej to tak docisnąć, żeby się przykleiły do bułki i na patelnię. Rozgrzałam sobie dwie patelnie. Na większą patelnię buła do obsmażenia. Tak dosłownie chwileczkę, a na mniejszą pomidorki. I też tak dosłownie chwilkę. Kot, kot.
Bułeczka, no troszeczkę te pomidory trosz-, za bardzo się tutaj przyrumieniły, ale to nic, ale to nic i tak będzie pysznie. Na bułeczkę pomidorki koktajlowe. Tak równo niech stoi, bo pomidorki zaraz spadną. Jeszcze sos balsamiczny, ale ja chyba nie mam sosu balsamicznego. Chociaż ja też powiem Wam, że nie za bardzo przepadam, no ale jeżeli lubicie, możecie sobie polać jeszcze sosem balsamicznym. I na to, na to poszarpana powinna być burrata, ale ja nie mam, bo nie lubię buraty. Wolę zdecydowanie mozzarellę. I na to jeszcze, tak jak Wam mówiłam, co ja mówiłam? Sos balsamiczny. Na to jeszcze sos balsamiczny, już tracę słowa. To, co Wam mówię, to już mi z głowy wylatuje, ale to ja myślę teraz wiecie o czym? O jedzeniu, bo jestem naprawdę głodna. I pycha. Kolacyjka, sztos. Smacznego!